Hmm, co ty robisz?
Zapalam świeczki.
Ale co? Będziemy przywoływać duchy, czy co?
Mhm. Daj rękę. Zamknij oczy.
Mhm.
Weź głęboki oddech. I teraz poczuj, jak energia spływa ci po twarzy. Poczuj, jak odwiedza twoje uszy, później przechodzi do oczu, przez nos, kieruje się w dół. Bu!
O, co ty robisz? Co ty głupi jesteś?
Co?
Przestań, dobra, koniec tego, nie bawimy się w takie rzeczy. Koniec tego. Zapal światło.
Nie ma prądu.
Jak to nie ma prądu? No ale to co, to nie, nie mogę telefonu podładować? A nie mogę zagrać sobie w Minecrafta? A tu w telewizji też to nie odpalę?
No nie.
No nie, no to to jest jakaś tragedia.
Czemu?
No bo co ja mam ze sobą zrobić? No to co to jest w ogóle ten prąd?
Prąd. Jakby ci to wytłumaczyć? Wyobraź sobie, że prąd to jest energia, dzięki której jesteśmy w stanie włączyć jakieś urządzenie. Na przykład tak jak człowiek potrzebuje jedzenia, żeby działać. Tak samo energia jest nam potrzebna, żeby uruchomić na przykład światło.
Okej. No ale to co, to ta energia się rusza? Nie wiem, bo tak o tym mówisz, jakby ona gdzieś tutaj była i ciągle sobie krążyła.
No i właśnie to jest słuszne pytanie. Postaraj sobie wyobrazić na przykład mnóstwo niewidzialnych krasnoludków, którzy biegną po różnych przewodach.
My jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa.
Te krasnoludki możemy nazwać elektronami i jeżeli biegną one w jednym kierunku, wtedy mamy prąd elektryczny.
Okej, no czyli są tam krasnoludki. Czyli ktoś jednak popycha ten prąd. To nie tak, że on się sam popycha.
Nie. No nie, nie, nie. Krasnoludki służą temu, żebyś mogła sobie to wyobrazić. Prąd porusza się sam.
W jaki sposób?
Hmm. Na przykład kiedy włączasz światło, dajesz znać właśnie tym krasnoludkom, krasnoludkom, których nie ma, żeby szybko pędziły i żeby nam się włączyło światło.
Nie rozumiem.
No to...
Krasnoludki, możemy powiedzieć, że krasnoludki to są takie, nazwiemy je elektronami. Na przykład.
Czyli nie ma krasnoludków.
Nie, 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 absolutnie. Krasnoludków nie ma.
Hmm.
Krasnoludki służą tylko naszej wyobraźni, żebyśmy mogli sobie wyobrazić, że jest coś, co przekazuje ten prąd dalej. Ale tak naprawdę tam nic pomiędzy nie ma.
No ale to, to, to oznacza, że co? Że ten prąd jest, ale teraz go nie ma. To skąd on się w ogóle bierze? Halo, zawiesiłeś się też jak ten prąd, czy co?
<laughs> Nie jestem N P C-em.
No to skąd się bierze ten prąd?
Prąd powstaje w elektrowniach.
To są takie budynki, które mają takie wielkie kominy i taki dym. Taki wielki dym, że jak jedziesz samochodem z rodzicami, to widzisz ten taki wielki dym i zawsze pytasz, co to, a czemu tam jest taki dym?
Tak. Dokładnie to są właśnie elektrownie, tylko że to są elektrownie tradycyjne, które korzystają z paliw kopalnych, takich jak na przykład gaz, ropa naftowa, węgiel. Poprzez spalanie produkują energię elektryczną. I później ta energia elektryczna jest transportowana do naszych domów.
Ale to ona jest ekologiczna?
Nie, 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 absolutnie. Jest to jedna z metod, która jest właśnie nie za bardzo ekologiczna.
No to ja nie chcę... No, no to ja bym nie chcę nieekologicznej, ja chcę, nie chcę, żeby coś groziło naszej planecie.
Ale oczywiście, że tak, tylko że dzięki systemom i dzięki pracy ludzi i filtrów, które są nakładane na kominy, te elektrownie nie wytwarzają aż tak dużej ilości e, niedobrych gazów do naszej atmosfery.
Gazów.
Ale są zdecydowanie lepsze sposoby na to, żeby pozyskiwać energię elektryczną w sposób odnawialny na przykład. W ogóle jest taki plan ogólnoświatowy, dzięki któremu wszystkie kraje odejdą od paliw kopalnych.
A kopalnych, że coś tam ktoś kopie kogoś?
No nie, no bez przesady. Nie słyszałaś nigdy o tym?
Nie.
Nie wiesz, co to jest kopalnia?
Nie.
Ale taka jak w Minecrafcie?
<laughs> No, no nie do końca. Dzięki kopalniom uzyskujemy właśnie takie surowce jak gaz ziemny, ropa naftowa, węgiel. Tylko że to są niestety surowce, które nie są odnawialne. One wydzielają bardzo dużo niedobrych gazów. I wyobraź sobie, jest tyle elektrowni na całym świecie, że jeżeli trzeba byłoby wykopać tyle właśnie tych paliw, to byłoby to dla nas bardzo niedobre. Prawda?
Rany, ja to w Minecrafcie to lubię kopać, ale tak dla siebie, a dla wszystkich to ja bym nie chciała.
No... No właśnie. Więc my, jako ludzie, opracowywaliśmy przez wiele lat inne metody, dzięki którym możemy uzyskać energię odnawialną, którą właśnie uzyskujemy ze słońca czy z wiatru.
Słońce to Mikołaj Kopernik!
No tak. Zresztą poza tym wiesz, co Mikołaj Kopernik zrobił?
Tak, wymyślił model heliocentryczny.
Model heliocentryczny. No właśnie.
Heliocentryczny, tak, literówka.
Mikołaj Kopernik to jest wybitny polski naukowiec. No dobrze, ale wracajmy do naturalnych źródeł energii odnawialnej. Czyli właśnie słońce, to już było powiedziane, woda i wiatr.
Woda. Wiatr. Wiatr.
Tak. W jaki sposób możemy uzyskać energię odnawialną ze słońca na przykład? Może słyszałaś o czymś takim?
Opalanie się?
<laughs> Nie, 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 nie. Na pewno słyszałaś coś takiego. Taki zwrot jak panele.
A tak, panele fotoplazmiczne, mój wujek takie ma.
Nie, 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 nie. Fotowoltaiczne.
Fotowolkaiczne?
Nie fotowoltaiczne.
Fotowosaliczne.
Panele fotowoltaiczne.
Panele fotomontaniczne.
<laughs> Panele fotowoltaiczne.
Panele fotowoltaiczne.
Panele fotowoltaiczne.
Fotowoltaiczne.
Fotowoltaiczne. No i świetnie, właśnie o to chodzi.
Fotowoltaiczne. O. To wuj wujek takie ma.
No i widzisz, no to jest świetne, nie? Właśnie dzięki tym panelom możemy uzyskać energię elektryczną ze słońca.
Wow.
No właśnie. A na przykład Z wiatru. Jak możemy uzyskać energię?
A, ja widziałam często, jak się jeździ na wakacje, to samochodem się mija takie wielkie wiatraki i one mają takie wielkie śmigła i one takie są duże.
No właśnie, super. No dokładnie i bardzo dużo takich wiatraków teraz właśnie montuje się na morzach na przykład, bo tam jest bardzo silny wiatr często, bo są otwarte przestrzenie.
A, czyli one nie są dla ozdoby.
No nie, no absolutnie nie.
A, ja myślałam, że dla ozdoby takie wiatraki, tak?
Naprawdę? Nie, nie, nie. Takie wiatraki służą nam uzyskiwaniu energii odnawialnej.
Okej.
No to jeszcze nam został trzeci typ wodnych, czyli co? Wiesz coś? A propos odnawialnej energii z wody?
Nie wiem, może ryby coś tam robią?
Wyobraź sobie, co woda robi?
Płynie.
Też płynie, ale na przykład faluje jeszcze.
O, faluje.
No, no to jest możliwość uzyskiwania energii poprzez fale, są takie elektrownie nowe montowane, ale też najbardziej popularniejszą wersją takiej elektrowni jest na przykład montowanie dużego wiatraka, mniej więcej takiego jak w elektrowni wiatrowej, tylko że montuje się go do rzeki, która bardzo szybko płynie.
Aha.
I tam właśnie montuje się taką turbinę wodną, czyli taki wiatrak, i on się tak, wiesz, mieli, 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 ta woda z nurtem przepływa szybko i w ten sposób produkuje się też nam prąd. Ale właśnie jeszcze nie poruszyliśmy jednej metody odzyskiwania energii.
Jeszcze jednej.
No z wody.
O rany.
Czy słyszałaś może coś o tym?
Nie, musisz mi powiedzieć, bo nie mam pojęcia.
Nic? Dobra, to wyobraź sobie na przykład, że energię elektryczną z wody możemy uzyskiwać poprzez fale. Ta metoda nie jest najbardziej popularna.
A jaka jest najbardziej?
Że na przykład do dużych rzek montuje się takie wielkie wiatraki, nurt wody wprawia ten wiatrak koło.
O? To takie wielkie wodne wiatraki.
No, aczkolwiek one nie muszą być też takie duże. Ten nurt płynąc napędza, wiesz, to koło i tak w ten sposób ta turbina wodna działa i produkuje się energia elektryczna.
Ej.
Załapałaś?
Tak.
Wydaje mi się, że to jeszcze nie wszystko, bo jest jeszcze jedna metoda na energię, na pozyskiwanie właściwie energii elektrycznej.
<laughs> Jeszcze? Jaka?
Elektrownia atomowa.
O, ale atomowa to przecież to jest jak bomba, to jest niebezpieczne, my nie możemy używać takiej energii.
Nie. <laughs> Nie, całkowicie to tak nie działa.
Ja widziałam w Oppenheimerze, oni nas zabiją!
Wytłumaczę ci to wszystko. Zacznijmy od tego, że żeby wytłumaczyć ci, co to w ogóle jest atom. Atom to jest tak bardzo mała kulka, z której stworzone są wszystkie rzeczy na świecie.
Nie gadaj.
One są niedostrzegalne w ogóle gołym okiem.
Czy jak ja na ciebie patrzę, to są atomy?
Tak, wszyscy składają się z atomów. No i właśnie też atomy używane są do produkowania w elektrowniach jądrowych. Wyobraź sobie, że do wielkiej kopuły, czyli tej elektrowni naszej jądrowej, wpuszczane są różne atomy i one poruszają się, wytwarzają ciepło i później to ciepło przekształca się w energię elektryczną. Dzięki temu mamy prąd. Posłuchaj, w tych elektrowniach atomowych pracuje masa bardzo zdolnych ludzi i bardzo dużo sprzętu, systemów.
Mają same szóstki?
Oczywiście, że tak, to są najtęższe głowy na całym świecie.
Te Tężkie?
żeby zbudować najtęższe.
Czyli?
No bardzo mądre.
Okej.
I dzięki nim mamy właśnie zapewnione bezpieczeństwo w takich elektrowniach. To jest tak jak na przykład z jazdą samochodem. Też masz dużo różnych przyrządów, a za sterem siedzi człowiek, który tym wszystkim kieruje, żeby bezpiecznie doprowadzić ciebie do celu.
To łatwizna.
Pewnie.
Samochód to łatwizna prowadzenie. Po kiego grzyba ty mi to wszystko właściwie opowiadasz?
No przecież sama o to pytałaś.
Aha.
No co, a nie było fajnie?
No było fajnie.
No, ale co ty byś tego bez prądu robiła?
No fakt.
No właśnie.
Ale też mam jakieś takie wrażenie, że to jest dla ciebie ważne, to wszystko, co mi teraz opowiadałeś.
Ależ to jest, to jest bardzo ważne, bo dzięki temu możemy dbać o naszą planetę, bo przechodzimy z paliw kopalnych w elektrowniach na elektrownie, które korzystają z odnawialnych źródeł energii, które są ekologiczne po prostu.
Mhm. Mhm, mhm.
Fast to recognize, caught inside my mind. Don't cut me loose this time. In between the space paths made of time and place, silence gets so loud, two strangers in the crowd.
Czyli słońcu, wodzie, wiatrowi i atomowi.
Tak?
No to czemu nadal nie ma tego prądu? Coś go za dużo, ktoś go zużył, czy co?
To tak nie działa. Wiesz, ale to jest na pewno jakaś tam drobna awaria i na pewno ten prąd szybko wróci.
Mhm.
Ale to jest bardzo ważne, żebyśmy rozmawiali o bezpieczeństwie energetycznym.
Bezpieczeństwie? Bezpieczeństwo, że co, żeby nie wsadzać palców do kontaktu?
Tak, to też jest bardzo ważne, żeby nie wsadzać palców do kontaktu, no bo wiadomo, że wtedy może nas prąd porazić i nawet może to się skończyć śmiercią. Ale bezpieczeństwo energetyczne to jest coś takiego, że mamy mnóstwo różnych elektrowni i na przykład jeżeli jednej nie uda się pracować, bo na przykład nie będzie wiatru, albo na przykład skończą się paliwa kopalne, to zastępujemy to drugą energią odnawialną, na przykład słońcem, czy na przykład właśnie turbiną wodną.
Okej, czyli najlepiej, żebyśmy w każdym mieszkaniu i w każdym domu mieli różne takie możliwe energie.
Tak.
Okej. Czyli światło.
O. Widzisz?
A.
I co, fajnie było?
No fajnie. W sumie to chyba idę poczytać więcej na ten temat, wiesz?